Cześć, jeśli zastanawiacie się, jak nas wesprzeć w działaniach podcastowych, to zapraszamy Was serdecznie do zostania patronem na patronite kropka pl ukośnik UnitedVoice. Możecie nam również postawić kawę na suppi kropka pl ukośnik UnitedVoice. Przy okazji przypominamy o współpracy z chłopakami z RedDevils kropka pl i zapraszamy do odwiedzania ich profilu na Twitterze reddevils podłoga p l. Oczywiście wszystkie te linki znajdziecie w opisie odcinka. Zapraszamy do odsłuchania i zostawienia komentarza.
Cześć, witajcie w kolejnym diabelskim podcaście. Słyszymy się po porażce z Brentford jeden do trzech, ósmy ligowy mecz wyjazdowy z rzędu bez zwycięstwa i siedemnasta porażka w trzydziestu trzech meczach ligowych Rubena Amorima. Dzisiaj jesteśmy we dwóch z Maćkiem. Witam cię serdecznie.
Cześć, cześć, witam Was wszystkich. No nie są to fajne liczby, nie nastąpił przełom, wciąż czekamy na dwa zwycięstwa z rzędu.
No zdecydowanie. Po meczu z Chelsea mówiliśmy, że tym tamtym spotkaniem nie ma się absolutnie co sugerować, bo jego okoliczności jednak mocno wpłynęły na jego przebieg i, i nie było żadnej reprezentacji do wyciągnięcia. Po meczu z Brentford powiedziałbym, że wnioski akurat są niestety negatywne i wciąż te same, jeżeli chodzi o organizację gry, o, o trenera, o piłkarzy. Źle to bardzo wygląda. Nie ma z nami Patryka, on siedzi akurat w Londynie, więc taki ostatni bastion nadziei upadł, bo my lubimy bardziej narzekać, a po tym spotkaniu jest na co, Maciek? No jak chodzi o taki ogólny przebieg tego spotkania, to zagraliśmy totalne gówno i bolały po prostu oczy od tego piachu.
Tak, no oczy bolą ogólnie, jak się patrzy na ten zespół i, i już nie wiem, w sumie chciałbym posłuchać trochę zwolenników trenera Rubena Amorima i tych wszystkich, którzy czekają i, i, i na coś, co się ma wydarzyć i aż wreszcie zaczniemy grać. Nie ma sensu obwinianie piłkarzy, obwinianie tu wszystkich, wy, wytykanie palcami jest po prostu tak źle, że, że nie wydaje mi się, że coś się mogłoby teraz zmienić, widząc po, po tym, co się dzieje. Oczy bolą. Całkowicie byliśmy zdominowani przez Brentford. Bramka, którą strzeliliśmy, to był jakiś przypadek, wypadek przy pracy. Fajnie, że był to Szeszko, fajnie, że udało mu się wreszcie tą piłkę umieścić w siatce. No ale na Boga, no zero w ogóle żadnego... No, no nic nie robiliśmy, no nie było tam, tam w ogóle żadnego pressingu. No, ba- Brentford grało kompletnie, dyktu, podyktowało nam warunki. Biorąc pod uwagę, że to jest tak słaba drużyna w tym sezonie, no to no szkoda, to jest agonalne już po prostu. Nie wiem, co mam powiedzieć.
No zdecydowanie, patrząc na te okoliczności, odszedł ich trener Thomas Frank, odszedł Mbeumo do nas, odszedł Wissa do Newcastle, o, odszedł Norgaard do Arsenalu, drużyna w rozsypce, która ma bardzo słaby start sezonu, ale jednak kolejny raz po prostu tego typu zespół jest w stanie znaleźć na nasz sposób, a dzisiaj były to takie bardzo proste środki, czy, czy trochę bezpośredniej gry, czy łapanie znowu kolejny raz koślawo ustawie, naszego ustawienia w defensywie, czy, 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 czy też nawet niezły, niezła organizacja, szczególnie na początku ich pressingu. No nie są to fajne obrazki. Ja myślę, że jednak ci piłkarze, trzeba ich przez chwilę przynajmniej oprócz trenera wziąć tutaj pod lupkę, no bo to był dramat. Powiedz mi, w ogóle <laughs> przegrywaliśmy dwa do zera chyba po dwudziestu kilku minutach, a wyszliśmy na ten mecz siedmioma defensywnymi piłkarzami, licząc bramkarza, no sześciu w polu, tak? Bo był Ugarte defensywny pomocnik, defensywny też wahadło, a Dalot katastrofalny, a linia obrony, no, no to, to znowu jest to samo, tak? Niezależnie od nazwisk nam się po prostu tam wylewa, tak? Maguire dzisiaj jest dużym błędem, ale De Ligt przy drugiej bramce się nie popisał. Kto, kto tutaj twoim zdaniem, co jeżeli chodzi o piłkarzy najbardziej cię rozczarowało, bo jednak w zakresie tego spotkania jest się do czego przyczepić i do zawodników, a spokojnie do trenera zaraz wrócimy.
Znaczy, mnie rozcza- znaczy podobało mi się, podobało mi się, rozczarował mnie jednocześnie Cunha, bo, bo jego ciąg na bramkę jest gigantyczny i widać to bardzo, że, że on jest dobrym dodatkiem tam do tej ofensywy. Natomiast zupełnie jego decyzyjność już pod polami bramkowymi jest, jest tragiczna. On bardzo chce skończyć sytuację sam. Miał kilka takich czystych podań w pierwszej połowie, przecież do Bruno to tam aż się prosiło. No, wiadomo, że rozczarował mnie Bruno tym, że nie, nie trafił karnego. Rozczarowała, rozczarowała mnie nasza defensywa i Harry Maguire, który zupełnie przeoczył pułapkę offside'ową. Bruno Fernandes dzisiaj zagrał słabo w ogóle. No, rozczarowali mnie większość piłkarzy. Dorgu, który bardzo dużo pokazuje, tam ma tego, tego speeda i, i jest naprawdę, ma płuco jak koń chyba. No to niewiele tej piłkarskiej jakości wnosi, po prostu biega. Nic nie działało. Rozczarowali mnie. Defensywa, Shaw tam trochę zrobił dobrego jednak, ale Bruno Fernandes i Cunha, jeśli chodzi o naszą ofensywę, to, to naprawdę no, dzisiaj, dzisiaj niedobrze. Nie podobało mi się to zupełnie.
No tak, już akurat ta część... Ki- no tak.
Niewidocznym Mbeumo jeszcze, przepraszam. No taki, no niewiele tam zrobił też.
Tak, jak chodzi o Cunhę i Mbeumo, to na pewno ich najgorsze występy jak dotąd po transferze do nas i trochę mnie rozczarowuje fakt, że po sześciu kolejkach ligowych łącznie do pary mają jednego gola na tle Burnley. Jednak spodziewałem się, że to będą zawodnicy, którzy od razu zrobią różnicę. Nie mówię, żeby tutaj ich teraz mieszać z gównem, krytykować i, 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 i na nich się skupiać głównie uwagę, no bo jednak w tych poprzednich spotkaniach można im przyznawać jakieś punkty za łyżwiarstwo figurowe, styl i tak dalej. Trochę teraz ironizuję, no ale, ale jednak koniec końców najważniejsze są gole i o ile skupialiśmy dużo uwagi na Szeszko, no to on zmienił ligę, on jest młodszym zawodnikiem, a to jasnym było sprowadzenie tych gości, że mają doświadczenie w lidze, są w odpowiednim wieku, a także bardzo y, pozytywnie na ich temat wypowiadał się Ruben Amorim i ten ich dorobek jest dla mnie na, na ten moment rozczarowujący. Harry ma taką przypadłość, Maguire, że, że jak ktoś ma mieć ogromnego pecha, to musi być on, lub gdy już popełnia błąd, to często jest to coś takiego widowiskowego i dużo waży, jak w tym dzisiejszym spotkaniu. No, trzeba mu to wytknąć. Nie powinien łamać tej linii.
Koniec końców, jeżeli chodzi o, o, o samo to zachowanie, łamanie linii spalonego, no to to się zdarza co tydzień w czołowych ligach w jakimś meczu, nierzadko także lepszym dużo zawodnikom od Maguire'a. Ja bym chciał, żebyśmy mieli tylko co do tyłu takie zmartwienia. No ale patrzę znowu na drugi gol, De Ligt jak, jak, jak dziecko we mgle zagubiony, nie wie, co się tam obok niego dzieje, a to miał być teoretycznie gość, którego automatycznie zastępuje Maguire'a. No, niezależnie po prostu od nazwisk, ta, jak już mówiłem, nasza defensywa jest żenująca.
W ogóle piłkarze nie w swoich rolach jeszcze też, że dodam, no to, to jest najgorsze.
Powiedz mi, Maćku, no to jest tak, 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 bo zaraz będziemy, to zaraz będziemy mówili o motywacji, część, część za, kibiców podnosi to, że to znowu ci sami piłkarze, że im się nie chce, w ogóle umówili się i nienawidzą piłkarzy. Zgoda, że dzisiaj nie było widać zaangażowania, intensywności, no ale jednak to trener też musi jakoś zaszczepić tą wolę walki, za, za, za jakąś zaciekłość. Przygotowałem sobie na ten mecz nawet taki fajny cytat, który dobrze współgra między tym, co obaj mówimy, Carlo Ancelottiego, który powiedział, że naszym zadaniem jako trenerów nie jest motywowanie gra- graczy, ale naszym zadaniem jest niedemotywowanie ich poprzez stawianie przed nimi nieosiągalnych wyzwań i celów, których oni potrzebują, aby rozwijać swój talent. I to wydaje mi się na tym polu naprawdę yy, Ruben Amorim ma, kolejny raz to powtarzam, dużo do poprawki. No sam fakt, wspomnienie nasz o Bruno, należy mu się krytyka, yy, ale cholera, no gramy taką, taką dziesiątką na pozycji numer sześć, to jakich się spodziewamy rozwiązań? I wypowiedź z kolei Rubena Amorima, jak podnosisz się do tego, że yy, on mówi o tym, że ciągle to jest w kółko, kiedy wygrywamy, to nie jest wina systemu, a jak już przegramy, to wszystko jest na, yy, na system. To jest moim zdaniem straszna manipulacja <laughs> ze strony trenera, jak i fakt, kiedy my wygrywamy. No mamy dziewięć zwycięstw w trzydziestu trzech meczach, ale jak, jak ty na to spoglądasz? Dla mnie bardzo słaba wypowiedź.
Słaba wypowiedź, bo ja nie widzę też w tych nawet na dziewięciu meczach, które, które Ruben wygrał, ja nie widzę tam jakiegoś faktycznie systemowego zwycięstwa, że ono było wypracowane. To często była jakaś gra przypadku, to raz. Dwa, on, on chciałby, chciałby grać jednak dominujący jakiś futbol ofensywny. Ja też nie pamiętam, nie przypominam sobie, ile z tych spotkań, które wygraliśmy, to faktycznie narzuciliśmy styl gry um, przeciwnikowi, czy to zawsze było reakcyjne i moim zdaniem było to przeważnie reakcyjne. Jeśli prześledzimy sobie w tym sezonie te, wy, te wygrane, no to trochę ich jest dziełem przypadku, jednak z Burnley też mało brakowało, byśmy nie wygrali tego spotkania. No w Chelsea wiadomo, była czerwona kartka. Nie chcę tutaj też stawiać takiej tezy, że wygrywamy z przypadku, bądź jest to e, dziełem e, piłkarza, a nie systemu, jak jeżeli przegrywamy, to jest, to jest wina systemu, ale jednak trochę też tak jest. No, Ruben nie pomaga tej drużynie, widząc jego, już nie mówię o jego języku ciała, o którym pewnie zaraz wspomnimy i o tym, jak on motywuje czy demotywuje piłkarza, ale to, co wspomniałeś, co mówił Carlo Ancelotti, no to Ruben jest tutaj mistrzem chyba demotywowania, bo to, co on pokazuje na, siedząc tam na, na tych właśnie trybunach, e, patrzenie się w podłogę i, i cały czas machanie głową na nie, to jest, to jest bardzo demotywujące piłkarzy. Ja rozumiem, że on próbuje jakichś może schematów na treningach, które potem nie wychodzą, ale no, grając uporem maniaka, ja dzisiaj widziałem w roli rozgrywającego Ugarte, widziałem w roli rozgrywającego potem Lenego Yoro i widziałem, że naszym najbardziej ofensywnym piłkarzem był właśnie Dorgu. No to jest zupełnie jakiś, ja nie wiem dlaczego my tak gramy, czy to są takie zadania, że on na siłę potrzebuje coś komuś udowodnić, ale na razie udowadnia nam wszystkim i, i chyba sobie i piłkarzom, że te jego pomysły są nieefektywne i nie działają. Ja mam wielki szacunek do tego, że Że, że, że piłkarze, że, że on próbuje swoich rozwiązań, natomiast no, wielu jest takich reformatorów futbolu, które, którzy próbowali swoich rozwiązań, ale one były skuteczne. Tutaj na razie nie pokazuje nic, co mogło być skuteczne, więc takie mówienie, że wtedy, kiedy przegrywamy, to jest wina systemu, a wygrywamy, to jest zasługa piłkarzy, też jest trochę błędnym fiko- i takim fikołkiem umysłowym, bo ani to, ani to, no jednak e, warto byłoby się zastanowić, co tak naprawdę działało i dlaczego wygraliśmy, bo wydaje mi się, że naprawdę na palcach jednej ręki można policzyć jakieś faktycznie wygrane, które były pewne, nie były jakimś odwróceniem sytuacji i nagle nam się coś udało. Zresztą nie ma ich dużo, możemy zrobić taki odcinek, gdzie omówimy każdy z osobna z tych spotkań i jeszcze zostanie nam dużo czasu.
No pewnie wydaje mi się, że trzeba byłoby patrzeć na Ligę Europy, bo tam było trochę fa- fajnego grania, no ale to są zupełnie inne okoliczności niż Liga Angielska. Z kolei w Premier League, jak patrzę choćby na takie zwycięstwo z City z tamtego sezonu, no to jednak była właśnie to, ta gra, o której mówiłeś, taka bardziej y, pragmatyczna i dostosowywanie się pod dyktando rywala, ale, ale realizując też plan, no ale na pewno y, no, nie można powiedzieć, <laughs> mając średnią zwycięstw jedno na miesiąc, że, że to jest takie łatwe, jak próbuje to przedstawić trener. Wspominasz o tej kwestii jego mentalnej, jak on wygląda na boisku, no też, też trochę nie wiem, jak on próbuje podciągać tych piłkarzy, no bo jak, jakkolwiek nie będziemy chcieli przerzucać winy na zawodników, którzy się nie popisali, co podkreślimy po raz kolejny, żeby nam nikt w komentarzach nie tego nie wytykał i, i naprawdę mam duże zastrzeżenia co do tego meczu. Właściwie do każdego piłkarza zdejmę z Szeszko. Mu dam luz, bo strzelił, zrobił robotę, strzelił gola. Do reszty mam zastrzeżenia, ale przykład idzie od góry, nie? Jak widzisz to, jak trener wręcz taki zrozpaczony patrzy przed, przed rzutem karnym, kręci głową, po, patrzysz na też te jego słowa na konferencji prasowej. Kiedy przychodził Ruben Amorim w listopadzie tamtego roku, to powiedział: będę bronił moich zawodników, jeśli zajdzie taka potrzeba. Zawsze i przed każdym. To dla mnie e, kluczowa kwestia. Dziś po meczu Ruben Amorim, zapytany o odpowiedzialność zawodników, po- powiedział, że nie jest tu po to, aby chronić piłkarzy. No wiesz, <laughs> jak widać, punkt, punkt widzenia zależy od punktu, <laughs> punktu siedzenia. No ale wydaje mi się, że zresztą ile powstało książek, ile jest jakichś legendarnych cytatów, gdzie trenerzy sami mówią o swojej odpowiedzialności właśnie za to, żeby dostarczyć odpowiedni poziom głodu, walki do, dla zawodników. Nie, nie, nie trzeba daleko szukać. No Ferguson u, u nas myślę, że to jest geniusz pod tym względem.
Pa- patrzę sobie na czas.
No tak. No.
Ta, mów, mów.
Jak trenerzy wrzucali piłkarzy swoich pod autobus, a to trochę tak wygląda, bo on nie, nie wrzuca jakichś konkretnych osób, ale tak jakby całą drużynę obwinia, wszystkich. Jeżeli on tu wrzuca tą drużynę już pod autobus, to już jest po nim, to raz, a dwa, jeżeli on faktycznie uważa, że, że coś nie działa i piłkarze pokazują mu na boisku, czegoś nie rozumieją, weź człowieku, stań przy tej linii. Ja nie widziałem jeszcze animowanego takiego e, Rubena, który stanie po prostu i będzie im pokazywał, co mają robić, jak palcami. On po prostu kucnie tam sobie i macha głową. I, i oni to widzą bardzo dobrze, no więc jeżeli czegoś nie, nie zrozumieli, coś robią źle, no weź tam krzyknij człowieku. Ja, ja już nie jestem zwolennikiem machania łapami i to zawsze się śmiałem z tych wszystkich kibiców, którzy yy, tak stawiają sobie za, za jakąś taką dobrą cechę trenera, kiedy on faktycznie tam, ale no, ogólnie jeżeli faktycznie nic nie działa, a ty wiesz jak powinno, a oni nie, nie rozumieją, to może spróbuj do nich dotrzeć w trakcie meczu, bo w trakcie meczu wysyła bardzo, bardzo złe sygnały i to jest to jest męczące i, i znaczy męczące jest w ogóle patrzenie na Rubena Amorima <laughs> już w tym momencie. Na każdego trenera po jakimś czasie United w ostatnich latach to było dosyć męczące, może za wyjątkiem Louisa van Gaala, prawda, i, i, i Mourinho w trakcie meczu też, no ale, ale te, te konferencje prasowe wreszcie zaczęły być bardzo monotematyczne, są takie... Jeżeli ktoś ma pokazywać jakieś jaja i, i kibice mówią o tym, że trener, że, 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 Boże, że piłkarze nie mają jaj, no to trener również ich nie posiada. On się zachowuje po prostu żałośnie, jak, jak piętnastolatek, który jest kapryśny, któremu nic nie wychodzi, tu pienuszką tam do siebie i jeszcze mówi, że no, jeszcze takie wypowiedzi, że jak działa to system, a jak nie, jak, jak działa to piłkarze, jak nie działa to system, jest żałosne po prostu. On miał tyle charyzmy w sobie na początku. Ja miałem tyle nadziei i miał taką dobrą energię. On ma teraz naprawdę bardzo negatywną energię dookoła siebie, co nie jest dziwne, bo nie wygrywamy cały czas jednak, znaczy nie wygrywamy cały czas, wygraliśmy dopiero co spotkanie, a liczyłem na dwie wygrane ligowe z rzędu. Naprawdę to nie jest za dużo dla nas chyba, jako kibiców.
<laughs> Jak to brzmi? Ja liczyłem na dwie wygrane z rzędu, nie?
No, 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 no słuchajcie, no, no jesteśmy w totalnej czarnej dupie.
To, to, to jest smutne, w jakiej my jesteśmy sytuacji.
No przecież Brentford w tym roku no jeszcze nie było w ostatnich sezonach tak słabe. Rozkradziona cała drużyna, w ogóle nie ma tych mocnych punktów, a grają z nami. Naprawdę jechali dzisiaj po nas w drugiej połowie, to tam był pressing, byśmy nie mogli wyjść z własnej połowy. To było naprawdę bardzo niedobre i nie było żadnej reakcji trenera. Potem on wprowadza e, Kobbiego Mainoo na boisko, który już też nic nie był w stanie zrobić. Zresztą te zmiany nic nie dały ogólnie. No, tak popatrzmy sobie. Zarządzanie meczem było jakie było, nie wiem, czy ono było dobre, czy niedobre, ale ono nic nie wniosło. Nie wiem, czy można było to zrobić inaczej. Pewnie nie. Dzisiaj był po prostu taki dzień dla piłkarzy, ale no trener nie pomaga, a powinien też pomagać, więc możemy obwiniać piłkarzy, możemy obwiniać kogo tylko chcemy, ale jednak jakąś tą odpowiedzialność Ruben Amorim ma. Jest rozliczany z wyniku, więc takie gadanie, że dla niego to jest dobre, ale to nie pokazuje w meczach, no to w dupie to mam, tak na, za przeproszeniem, że on coś tam widzi dobrego. To ja tego nie widzę. Punkty tego, ta, sytuacja w tabeli tego nie odzwierciedla. Nasza gra tego nie odzwierciedla, jego systemu, że coś działa, więc gówno działa, więc musimy albo zmienić system, albo zmienić trenera. To jest bardzo proste. Naprawdę nie możemy nic innego już w tym momencie wymyślać.
No, też kolejny raz zdominowany nasz środek pola. Pewnie nas to nie dziwi, bo przed sezonem mieliśmy dość duże obawy co do tego, czy granie właśnie Bruno tam pięterko niżej to będzie dobra, dobry pomysł, szczególnie obok, no, w sytuacji, w której nie mamy tej topowej szóstki, ale brniemy w to, jak widać. Kolejny raz, jak widać, niżej notowane zespoły znajdują na to sposób, a też przypomina mi się wypowiedź, którą ty przedstawiałeś na jednym z ostatnich pokoi twitterowych, o tym, że Ruben mówił, że akurat okej, pod, pod bramką rywali, jak i w zakresie swojego pola karnego musimy się poprawić, czy to jeżeli chodzi o egzekucję, czy, czy o jakiś brak błędów indywidualnych, ale ten środek pola w, w środkowej strefie idzie nam dobrze. No, kolejny raz nie widać zupełnie tego potwierdzenia. To jest mój taki trochę śmiech przez łzy, ale naprawdę jestem zszokowany, dobrze to ująłeś, jak zmienił się obraz tych wypowiedzi trenera Amorima i szkoda, bo to jest młody gościu i tak o ile chcemy właśnie zrzucać tą presję na piłkarzy, mówić jak oni są beznadziejni, jak sobie nie radzą, jak się nie nadają, no to jednak na dzień dzisiejszy, na dwudziestego siódmego września Ruben Amorim również, co pokazuje na konferencjach prasowych, co pokazuje jego po prostu taka mocno przygnębiona mowa ciała podczas meczu. Jest młodym gościem, młodym trenerem, który pierwszy raz trenuje poza swoim rodzimym krajem i on tej presji też wydaje się nie wytrzymywać. A jeżeli zwątpił już swoich piłkarzy, no to to jest krótka droga do, do zwolnienia, bo te, ta, tego typu rzeczy nie są wybaczane nawet dużo lepszym trenerom od niego, jak Conte, jak Tuchel, czy, czy jak sam Mourinho. I, i zgubiły też trych trenerów. Zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że po meczu z Brentford jest, y, y, może być spokojny o swoją posadę. Zresztą widzimy, mówiliśmy o tym, jak, jak tutaj jest duże, takie przynajmniej kierowane przez media udzielane wsparcie ze strony Ineosu. To może się bardzo szybko zmienić. No ja właśnie chciałbym cię zapytać, czy no, to nie może być tak, że my się będziemy bujać od meczu do meczu i, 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 i po prostu będzie w cały świat, tak? Raz coś wygramy w takich czy innych okolicznościach, ale później znowu będzie porażka, znowu będą te dyskusje. Moim zdaniem ten moment po zwycięstwie z Chelsea, ten kalendarz, który teraz był, Brentford i Sunderland, to były naprawdę bardzo dobre spotkania, żeby wreszcie jakąś serię zbudować. Czy wydaje ci się, że jeżeli nie będzie wyniku z Sunderlandem, to będzie United szukało nowego trenera, czy też jeszcze Ruben dostanie trochę czasu?
To znaczy ja myślę, że jednak Ratcliffe i spółka szukają cały czas nowego trenera. Nie wydaje mi się, że to jest taka, tak, takie ślepe i naiwne by to było bardzo z ich strony, gdyby tam nie, nie, nie rozmawiali z kandydatami. Zresztą mówiliśmy już o tym chyba i, i tam jakieś głosy dochodzą, że, że są jakieś opcje brane pod uwagę. Moim zdaniem Sunderland akurat Przed przerwą reprezentacyjną, jeżeli byśmy, znaczy nie zrobi wyniku, to też co to znaczy, czy nie wygramy, czy po prostu przegramy jakoś. Jeżeli przegramy tak jak, tak jak teraz z Brentford, naprawdę nie ma, nie mamy czego szukać jako drużyna z tym trenerem. I bardzo mi jest przykro i bardzo mi jest szkoda, bo to jest gościu, którego, w którego naprawdę wierzyliśmy, zresztą w każdego wierzymy, nie? I każdemu ufamy, ale Ruben wydawał się taką naprawdę opcją, powiewem świeżości, takim czymś zupełnie innym. Bardzo młody facet i je, mi jest przykro dlatego też, że on w zasadzie ma praktycznie po karierze w wielkiej piłce, to już mówiliśmy, przyszedł facet ma trzydzieści dziewięć lat i on nagle się odbił od Manchester United, co było do przewidzenia, więc podjął gigantyczne ryzyko i teraz no co, wróci z powrotem sobie do, do Portugalii i tam będzie uprawiał tą piłkę taką lokalną. Nie wydaje mi się, żeby duży klub był w stanie mu zaufać. Można mówić, że u nas jest burdel i, i, i biedny Ruben Amorim, no ale jednak trochę tego porządku wprowadziliśmy i nie można mówić cały czas, że trener przychodzi do takiego syfu, jakim jest United. Mamy nowe struktury, mamy piłkarzy, których kupiliśmy sześciu temu trenerowi, wydaliśmy dużo pieniędzy na tych piłkarzy. To nie są ci sami goście, którzy zwolnili każdego trenera po kolei. To są naprawdę, to już jest zupełnie trochę inna jakość i ja nie wierzę, że to jest skład na trzynaste miejsce w tabeli. To absolutnie tak nie jest. Moim zdaniem ten skład powinien się gdzieś tam w okolicach y, topowej szóstki się znaleźć, bez, bez jakiejś większej filozofii. Tylko właśnie kwestia filozofii jest taka, że trzeba ją, kurczę, zmienić, bo to, co proponuje nam trener, nie działa. I ja bardzo bym chciał, żeby on poszedł po rozum do głowy i jednak troszeczkę przewartościował sobie to, co ma w głowie, jeśli chodzi o to, jak się wygrywa spotkanie, bo tak się spotkań w Anglii po prostu nie wygrywa i nie da się tego zrobić. Ale moim zdaniem, no niestety jest na tyle uparty i nauczy się za późno i odbije się od nas. I może nie z Sunderlandem, ale jak przegramy z Liverpoolem, co? No nie oszukujmy się. No Palace, nie, czekaj, kto dzisiaj wygrał z Liverpoolem?
Palace, Crystal Palace.
Palace, no właśnie, Glasner dzisiaj urwał punkty, yy, komplet punktów z, z Liverpoolem. Yy, Więc jeżeli, a tam jeżeli dostaniemy wysoko, a może być tak, że dostaniemy wysoko, bo to jest bardzo mocna drużyna, nie pamiętam tak mocnego Liverpoolu, taki, z takim mocnym startem, no to znowu zwolni nas, no kiedyś Klopp zwalniał nam trenerów, no dzisiaj może, może być tak, że zwolni Liverpool, ale z drugiej strony, już kończąc zupełnie myśl, głosy są takie, że dopóki są matematyczne szanse na e, europejskie puchary, to, mm, to będziemy go trzymać. No to te matematyczne szanse jeszcze mogą być i być bardzo długo, to może być jeszcze runda wiosenna praktycznie, ale no test oka i ogólnie nasze wyniki chyba nie, nie dają żadnych złudzeń. Wydaje mi się, że, że ta decyzja będzie podjęta wkrótce.
No na razie to niestety zmierza tylko w tą stronę, niezależnie czy komuś się to podoba czy nie, to takie są zwyczajnie fakty i wyniki trenera, których nie ma. dwadzieścia siedem procent zwycięstw w Premier League podczas jego kadencji. Cóż, myślę, że dziś nie będziemy przedłużać. Pewnie część z tych kwestii można byłoby rozwinąć, co robiliśmy też w poprzednich odcinkach, gdzie choćby mówisz o tym systemie, gdzie podkreślaliśmy, żeby tu nie ograniczać się w interpretacji tego tylko do formacji, a po prostu sposobu gry, zadań dla piłkarzy. Ale jak mówię, zostawmy to dziś.
Dziękuję Tobie, Maćku, pozdrawiamy nieobecnego Patryka. Też co ciekawe, Patryk przebywając w Anglii, co prawda w Londynie, ale rozmawiając z lokalnymi kibicami Manchester United, wspominał, że tam wiara w trenera też już jest gdzieś zachwiana, a przecież to ci, to, to Anglicy, to nie wiem na ile można powiedzieć w kontekście kibiców United z Londynu, ale lokalsi zawsze, zawsze w tym byli naj, najtwardsi, ale w końcu każda, mo, może nie tyle w każdym wiara umrze, ale po prostu jeżeli te wyniki będą takie i, i cała atmosfera wokół klubu, postawa trenera, to to się stanie prędzej czy później. Raz jeszcze dzięki, dziękuję wszystkim słuchaczom, do usłyszenia.
Dzięki bardzo, Olku. Pozdrawiamy Patryka. Tak, no Patryk tutaj mówił o tym i ogólnie Patryk też chciałem tylko zaznaczyć, dzisiaj też stracił wiarę. No każdy może stracić wiarę, nawet ten najbardziej biblijny, nawet kibic. Patryk stracił dzisiaj wiarę w, w trenera Amorima i jest oficjalnie w obozie Amorim out, jako pierwszy z nas, a zawsze a akurat ma największą w tym wiarę i, i, i trwa. No więc to smutne naprawdę, jak, jak Manchester United niszczy, niszczy ludzi i im kręgosłupy. Dzięki. Zapraszam oczywiście do dyskusji pod filmikami i oczywiście zapraszam do postawienia kawy, jeżeli macie ochotę i, i na, na grupę oraz na grupę do chłopaków RedDevils kropka p l. Trzymajcie się, cześć.